Witam Was, kochani. To jest moje pierwsze nagranie A S M R. Mam na imię Kamila i od roku zakochałam się w filmach A S M R. Po czym zaczęłam marzyć, żeby też nagrywać filmy A S M R, ale bałam się, bardzo się bałam. Jednak kilka dni temu dojrzała we mnie ta decyzja, żeby grać swój pierwszy film. Wiem, że on będzie kompletnie nieprofesjonalny. Wiem. Męczyłam się dwa dni z programem. Ale udało mi się. Jestem tu z wami. Wiem, jak A S M R działają na podświadomość, na umysł, nasz mózg. W tych czasach wiem po sobie i bardzo bym chciała również troszeczkę przyczynić się do Do tego, żeby również, kochani, Wam pomóc w odstresowaniu się. Czy mi to wyjdzie? Na pewno będę się starała. Bardzo tego pragnę. Bardzo. Tutaj mam kotka, który właśnie wstał, obudził się i się myje. Przepraszam, że jest hałas, bo kotka Mrusia właśnie się myje. Ale właśnie, kochani, właśnie tak mam trzy kotki, które mnie odstresowują. Mam też dwa psy, ale to nieważne. Znaczy dla mnie ważne, ale nie o tym. <laughs> Po prostu to jest mój pierwszy film i w sumie ja już miałam tyle pomysłów, co mam mówić, a w tym momencie stres ogarnia mnie, ale no trudno. Słuchajcie, jest godzina, która osiemnasta trzydzieści sześć. Tak. Osiemnasta trzydzieści sześć. Więc kto był w pracy na pierwszą zmianę jest w domu. Więc życzę Wam, moi drodzy, dużo odpoczynku, żebyście już się nie przejmowali tym, co było w pracy. Bo to już było, to już było, to już było. Żebyście teraz odetchnęli, odetchnęli z ulgą, bo jesteście w domu, ale jednak zarabiać trzeba.
I ja to rozumiem. Dokładnie, ja to rozumiem. Tak. Wiem coś o tym. Trudny temat w dzisiejszych czasach, ale odprężcie się, moi drodzy. I cóż, nie będę przyciągać, bo jestem tak zestresowana, że na dzisiaj dziękuję. Będzie mi bardzo miło, jeśli zostawicie kciuka w górę i napiszecie choć jakiś komentarz pod spodem, pod filmem. Trzymajcie się. Pa. Życzę Wam miłych snów. Miłych snów. Bardzo miłych. Takich, żeby nikt w nie nie wkroczył, żeby były tylko wasze, tylko wasze, tylko wasze. Takie, o jakich marzycie. Pamiętajcie, podobno jak się pomyśli przed spaniem, co by się chciało, by się śniło, to bardzo prawdopodobne, że się przyśni. Mi się zdarzyło nieraz. <clears throat> Przepraszam, październik, choroby. Trzymajcie się ciepło. Pa. Do następnego.